Klikamy, klikamy. Powoli. Ajajaj. Nie, nie, nie. Ale walczy. Mamy, mamy. Będzie, będzie. Dobra, dobra. Ale co to jest? Co to za wielkolud? Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w grze Last Day on Earth. No dobra, dzisiaj sobie troszkę powędkujemy. Ogólnie chciałbym Wam też przekazać informację na temat właśnie wędkowania, co się zmieniło, co dodali. Może nie każdy jest na bieżąco w temacie. Jeśli chodzi o wędkę i kuchenkę, to teraz można skraftować to od 22 poziomu. Jak i też mogliście zauważyć, że tańsze jest. Tańsze jest w craftingu, więc każdy może sobie teraz pozwolić, żeby wędkę skraftować, jak i kuchenkę postawić w bazie. Ogólnie zaraz Wam pokażę, jak wyglądało wcześniej, a no macie porównanie, a jak teraz, tak? No i chyba ze mną się zgodzicie, że no, ułatwili to bardzo. No bo też na początku nie każdy mógł sobie pozwolić na steel plate'a na przykład. No ale dobra, fajnie, fajnie. I co dalej? Postawię sobie kuchenkę, bo ja jej nie mam. Jakoś tak nigdy nie interesowałem się, żeby tutaj łowić ryby, ale teraz myślę, że będę odwiedzał to miejsce, bo pojawił się też tam dealer, u którego możemy się zamieniać właśnie na różne przedmioty. Ryby na różne przedmioty. Czy to broń, na przykład wędka. Zobaczymy, co dzisiaj będzie miał. Wczoraj wymieniłem się na 3 ryby właśnie na Winchestera. Tylko już nie pamiętam, jakie to ryby były. Tutaj mam okonia, mam zanętę. Ogólnie wrzucamy to do stawu, żeby po prostu te ryby się pojawiły. Bo jak łowimy dłuższy czas, to wyskakuje nam informacja, że po prostu ryb nie ma. Wrzucamy to i one się pojawiają. Wędki mam. Mam taką zwykłą i taką profesjonalną, także połowimy sobie, zobaczymy, co wyciągniemy. No i wymienię się u dealera, zobaczymy, co dzisiaj ma ciekawego. Dobra, postawmy sobie tą kuchenkę, bo nawet nie wiem, jakie są przepisy, ale wiem, że fajne rybki można sobie łowić. Jest naprawdę chyba tam sporo tych rodzajów. Ok, na razie tutaj i zobaczmy, jak to wygląda.
Aha, tutaj jest. Dopiero mam jeden przepis. Czyli okoń, jagody i mamy tutaj słodko-kwaśny okoń. No dobra, a żeby inno odblokować? Pierw mam to zrobić i dopiero? To w sumie mam okonia. Aha, okej. To jagody bym musiał i co? I wtedy mi się kolejne odblokują? Powiem wam, że nie wiem. Nie interesowałem się tym wcześniej. Także możecie też mi napisać w komentarzach, jak odblokować kolejne przepisy. A ile tych trzeba sztuk? Chyba nie mam tutaj jagód. Zaraz pójdę, trochę wezmę i zobaczymy, jak to wygląda. Bo sam jestem bardzo ciekaw. Dobra, już wiem, o co chodzi. Te przepisy będą się stopniowo pokazywać, ale można już zrobić na przykład, nie wiem, które z tych dań, które właśnie nie widzimy, tylko po prostu trzeba trafić ze składnikami. No ale dobra, ja sobie poczekam, zobaczmy. Mam tu okonia. Czy jak dam wszędzie, to ma jakieś znaczenie? Aha, i 50 minut będzie się tutaj robiło nasze danie. Okej. Kiedyś, wiecie co? Jak złowię inne ryby, to popróbuję ze składnikami. Może na jakieś właśnie danie trafię. Okej. Chyba wszystko mam. Także co, lecimy w miejsce łowienia ryb. A jeszcze wcześniej to wydarzenie pojawiało się tylko na godzinę. Teraz mamy przez 12 godzin. Po 12 godzinach znika. No i tutaj możemy się wymienić właśnie za takie rzeczy. Za jedną rybkę, właśnie za okonia. Tylko ta gwiazdka musi też się zgadzać. Możemy kupić za monety, no ale bez sensu. Także możemy na jedną rzecz się wymienić i dopiero przy kolejnym pojawieniu się właśnie tego miejsca wymienić się na jakąś inną. Ale dobra, fajnie, że dodali takiego dealera, że mamy jakąś możliwość, tak? Możemy ugotować, zrobić jakieś danie z ryb, albo po prostu zbierać każdy rodzaj, wiecie, tak dla siebie, albo właśnie wymienić się u dealera. Ok, zaczynamy łowić. Jestem ciekaw. Na tą lepszą wędkę wydaje mi się, że mogą być lepsze ryby, cięższe na pewno.
Dobra, zobaczmy. Ogólnie musimy trzymać go w tym żółtym polu, tą rybkę, aż dojdzie ten zielony pasek do samej góry. Wtedy mamy właśnie rybę. Zobaczcie. Musimy mieć w tym żółtym cały czas. O, zaraz mi ucieknie. O, jeszcze raz. Bo się zerwie. Mamy, dobra. Mamy okonia. Ja się wymienię za tą sadzonkę dębu. O. I mamy. I 10 godzin, tak? W sumie to chyba jest na 12. Bo teraz to miejsce mi zniknie po 10 godzinach, więc no tak, czyli na jedno pojawienie się tego miejsca możemy się raz wymienić. Szkoda. No ale dobra, trudno. Używa tej wędki? Tak, chyba tej, dobra. Tak, tej na pewno. Widać. Lecimy dalej. O, ta jakaś agresywna. Klikamy, klikamy. Powoli. Ajajaj. Nie, nie, nie. Ale walczy. Słaba wędka może dlatego. Ta profesjonalna. Nie wyjmę jej chyba. Ten pasek musi być na samej górze. No, co jest? Ale walczy. Powoli, powoli. Mamy, mamy. Będzie, będzie. Dobra, dobra. Ale co to jest? Co to za wielkolud? Wielka ryba. O, zobaczcie, cały czas. Dawaj, dawaj. Ale walczy, no kurczę. Już mało brakuje. Mamy. O kurczę. No i mamy pstrąga, ale nie był aż taki wielki. Na grafice może się tak wydaje, ale okoń był cięższy. No ale kurczę, pstrąg bardziej walczył. Dobra, spróbujmy jeszcze raz tą wędką i weźmiemy potem profesjonalną. Powinno być łatwiej. Tu będzie pewnie okoń. Dokładnie tak. 0,66 lbs. Czyli połowa, tak? Połowa. 300 gram, jak dobrze tam liczę. Moje nowe hobby będzie w grze chyba. <laughs> Okej, tutaj mamy, no to troszkę... No nie, też nie ma. Nie ma jakichś tam większych problemów. Okej, teraz mamy karpia. Ważył 6 kilo, ale łatwo się go wyjęło. Więc ten pstrąg tak walczy. Fajnie, trzy inne rybki. Ale zaczyna mi się to podobać. Kolekcja będzie rybek.
Jeszcze raz? Czy wykorzystam? Dobra, może wykorzystajmy tą wędkę, a potem polecimy z tą profesjonalną. Okej. Okoń. Pół kilo. Tak w przybliżeniu daję. Podaję wagę. Może zmienimy miejsce. Czy to ma jakieś znaczenie? Ja pierwszy raz łowię, wiecie? Wczoraj, znaczy pierwszy raz było. Tak wcześniej się tym nie interesowałem. O, czekajcie. Tutaj już troszkę sam zrobiłem. No, mamy kolejnego okonia. Dobra. Zobaczmy teraz w tamto miejsce. Czy to ma znaczenie, ale raczej chyba nie. Jeszcze tu jest jedno miejsce. Okej. Po raz kolejny okoń. Okej, już wiem, o co chodzi. Fajnie tą rybkę trzyma. Tutaj mamy większe pole, te żółte, więc jest dzięki tej wędce lepiej, łatwiej wyjąć rybę z właśnie zestawu. Dobra, bo tak myślałem. No ale i pewnie też większe ryby możemy wyciągać. No, dawaj. No, dokładnie, zobaczcie. To tego pstrąga na tej wędce to bym na lajcie wyjął. No tego na razie nie możemy użyć, no bo musi nam się taka informacja pokazać. O, akurat teraz się pokazała. Także rzucamy zanętę i lecimy dalej. Dzisiaj troszkę połowimy. Może coś fajnego jeszcze wyciągniemy. Za bardzo chcę tutaj, za szybko ja chcę, bo powiem tak. Powolutku. O, mamy karpia. 5,5 kilo. I potem sobie popróbuję troszkę, ale już nie na odcinku. Może jakieś danie trafię. Można zobaczyć na internecie, tak? Bo są te przepisy na pewno gdzieś. Ale chciałbym sam pierw spróbować jakiś trafić. Dobra, kolejny okoń. Nie no, na tą wędkę, z tą wędką to jest nie dość, że szybciej. Nowy rekord. Uuu, 17 lbs, czyli prawie 9 kilo. Fajnie, że rekord taki się zapisuje. No i też podobno te wędki na dłużej wystarczają. Ale ja wam tego nie potwierdzę, bo no ja wcześniej nie łowiłem. Malutki okoń.
Oj, mamy skrzynię dodatkowo, zobaczcie. Ło, też potężny karp. 7 kilo. A, i dostałem to. Fajnie, że możemy coś dodatkowego jeszcze dostać. Wykorzystam sobie te wszystkie wędki. Może coś jeszcze fajnego złowimy. Mamy skrzynkę. Karp. 6 kilo. Nie, więcej chyba. Rzutów. Pstrąga bym chciał na tej wędce wyciągnąć i porównać, tak? Ta, a ta zwykła wędka. A to chyba o to chodzi, wiecie co? To jest brązowe, to jest srebro. To jeszcze możemy złotą rybę ze złotą gwiazdką złowić. Dokładnie tak. No ale chyba nic ciekawego już dzisiaj nie złowię. No ale zobaczymy. Karp. 8 kilo. Też jest spory. Też tutaj waga nie ma znaczenia, jak ją wyciągamy szybko, tylko... O, nie dostałem ze skrzyni. Tylko też po prostu jaka ryba jest, bo jedna walczy bardziej, druga mniej. No ale waga też po części ma pewnie znaczenie. 6 kilo.
O, zegarek, zobaczcie. Rolexa wyłowiłem. <laughs> Okej, jeszcze trochę zostało. No ale łatwo idzie. Karp. Będzie na święta. <laughs> Jeszcze 3 rzuty. Coś takiego. Zapraszam rybki. Czyli rekord prawie 9 kilo. Na chwilę obecną. Mój osobisty. O, tam jak skoczyła. Zobaczcie, ile od razu ryb się tutaj pojawiło. Jeszcze dwa razy. Jeszcze dwa razy rzucimy. Znaczy teraz jeszcze raz. No i zobaczmy. Troszkę tych rybek złowiłem. Ale nie wiem, czy będę robił jakieś dania. Bardziej będę chyba chciał się wymieniać po prostu u niego. I tak to wygląda, zobaczcie. 13 takich okoni. 3 wędki poszły. Dwie profesjonalne, jedna zwykła. No dobra, to będzie tyle w tym odcinku. Troszkę połowiliśmy. Dajcie znać, co wy sądzicie o tych zmianach. I do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!